Chrystus się narodził, w ciele Bóg przychodzi, z Panny czystej narodzony, świat ten oswobodzi. Z Panny czystej narodzony, świat ten oswobodzi.
Misja Nowa Nadzieja i Kościół Zielonoświątkowy po raz drugi był organizatorem Bielawskiego Festiwalu Nadziei. Tym razem we wspólnej zabawie i modlitwie uczestnicy trwali przez trzy dni.
Dużo robimy rzeczy na spontanicznie i tak było pragnienie, była, było, było odzew, że, że ludzie też chcą czegoś innego i tak, tak powstał. I mam nadzieję, że to nie jest ostatni.
Festiwal odbywa się drugi raz z rzędu na osiedlu dwudziestopięciolecia, a zadaniem jego jest pojednanie ludzi pochodzących z różnych kultur i wyznań.
Myślę, że łączy nas to, że jesteśmy chrześcijanami, chrześcijanami, wierzymy w Pana Jezusa Chrystusa i ci, którzy tak, taką opcję mają jak my, to, to jesteśmy w jedności.
Imprezę w ciągu kilku dni odwiedziło setki ludzi, którzy poza dobrą zabawą, pysznym jedzeniem zgromadzili się, by wysłuchać zaproszonych osób, które pomogły w organizowaniu zabawy.
Ludzie z takich, no mówię, z, z wyższej półki, jeśli chodzi o biznes w ogóle, no oni tutaj miło, dobrze się czują, nam jest miło, że tu są. No i wracają z powrotem, także to nie jest tylko jakiś jednorazowy akt, tylko już drugi raz wrócili do nas. To są goście z Brazylii, którzy kiedyś tam korzenie polskie mieli i teraz aktualnie mieszkają w Stanach Zjednoczonych. No i stąd ich taka pomoc, nieoceniona pomoc.
Jednym z wyjątkowych gości był misjonarz, człowiek, który jest związany ze służbą z trzema krajami – Polską, U S A i Brazylią. Ten znakomity mówca odwiedził uczestników festiwalu w Bielawie.
Witam wszystkich tutaj w Bielawie. Dla mnie przyjemnie tutaj być w tym mieście kochanym, gdzie ulubiłem, gdzie jest drugi rok, co my mamy e, festiwal Bielawa. Ja jestem Polakiem, urodzony w Niemczech, wychowany w Brazylii i mieszkam w Stanach Zjednoczonych. Jestem ewangelistą, misjonarzem. Mój kościół jest w São Paulo, Brasil. Owszem, że jestem z Stanów. Jesteśmy na tym festiwalu i my chcemy przynieść do Polski, że Bóg nas miłuje, że Jezus Chrystus nas miłuje. Nie mamy nic do, do jakiej religii, ale mamy głosić, że Jezus nas miłuje i warto być tutaj i zobaczyć, że, że Polacy mogą tak samo kochać Boga jak cały świat.
Cały festiwal został poprowadzony przez Marka Tomczyńskiego, który jest członkiem prezydium Naczelnej Rady Kościoła Zielonoświątkowego.
W ramach spotkania czy rozmowy dnia mówił na temat tego festiwalu. Wspomniał o osobach, które będą tutaj w czasie tego festiwalu. I mówiąc o mnie powiedział, że jestem jednym z tych, których był kiedyś w takiej najniższej kaście, a później został przeniesiony na wyższe sfery. Nie wiem, co to jest ta kasta przede wszystkim, ale Ale wiem, dzięki komu jestem dzisiaj tym, kim jestem. Jak widzicie, przez trzy dni dźwigam taką książkę tutaj w ręku i chcę wam powiedzieć, że jest to podręcznik, dzięki któremu mogę od prawie trzydziestu lat prowadzić zwycięskie życie chrześcijańskie. Ten podręcznik wpłynął na zmianę mojego życia, życia mojej żony, naszej rodziny. Ten podręcznik uczynił, że tutaj jest moje imię i nazwisko Marek Tomczyński, a przed nim jest takie dwa słowa. Całość poprowadzi. A dalej jest znany. Ja myślę, że znany to chyba jestem Jarkowi tutaj w Bielawie i może pięciu innym osobom. A on nie dość, że pisze, że znany, to jeszcze w całej Polsce i na świecie.
Bielawski Festiwal to możliwość spotkania się z osobami, które zupełnie przypadkowo trafiły pod skrzydła pana Jarka Pileckiego i wiele mu zawdzięczają.
W sumie gdzieś tam miałem problemy już od dwunastego roku życia. Zacząłem od alkoholu, nie? Po prostu jestem z rodziny patologicznej. W wieku czternastu lat e, zacząłem nadużywać narkotyków. To trwało jakieś pięć lat takiego ostrego ciągu. Trafiłem tutaj, e, z, po prostu byłem w Łękini, w ośrodku. Tam e, przyjechałem tutaj na przepustkę. No i tak stamtąd trafiłem tutaj, nie? Dowiedziałem się, że tu jest właśnie taki ośrodek readaptacyjny po prostu. No i przyjechałem, nie? Zadzwoniłem do Jarka, zapytałem się, czy jest miejsce. Jarek powiedział, że jest, że mogę przyjeżdżać. No i tak trafiłem tutaj.
Jarek Pilecki jest to osoba, która niesie pomoc potrzebującym, tym, którzy często zeszli na zły tor, zatracili się w świecie pełnym grzechu i używek. Nad przemianą osób trafiających do ośrodka pracują wolontariusze, jednak najważniejsze są chęci samych wychowanków.
To jest bardzo dobre miejsce, żeby się zmienić, jeżeli człowiek chce, nie? Bo to decyzja należy do nas, prawda? Ja zachciałem swojego, po prostu nie widziałem sensu życia, nie? I zapragnąłem po prostu, żeby się zmienić. Jarek to jest dla mnie jak ojciec duchowy, po prostu gdzieś tam, no jak przyjaciel, nie? W, ży- w życiu miałem przyjaciół, ale to nie byli tacy przyjaciele, nie? Bardzo go szanuję, bardzo go cenię.
Atrakcje dla dzieci, koncerty, przedstawienia oraz wielka uczta to tegoroczna edycja festiwalu, następna już w przyszłym roku.